Jest druga część, bo koleżanka ciągle do nas dzwoni, więc nie mamy nawet jak nagrywać. Bo niechcący w to weszłam i się mi usunęło wszystko. Dobra, więc teraz czyścimy Lilkę.
Lilkę. Tego słońca. Osiodłam od razu osiodłać ją? Czy nie?
No.
Dobra. To ja ją mogę odpiąć, ona nie ucieka, to jest chyba...
Już nie będą oprowadzanek na kucykach.
No, one są
A najpierw bierzemy, ja biorę chyba dwa konie na ten, na padok.
duże. No. No ja chyba też jest.
Swoje też. Będę chyba jeść na tym, wezmę im wszystkie rzeczy.
Daj sobie. No.
Jakby najpierw pojeżdżę na kucykach.
No w sumie na początku na kucykach, później na...
Na kucykach i później ja ubiorę w halterki i je na padok dam, a później pojeżdżę na większych, no i wtedy też później na padok dam do kucyków.
No, ona jest taka grzeczna, że jak ją odepnę, to ona nie ucieknie.
No, ona w ogóle nie ucieka, a szafir? Szafira trzeba zawsze na końcu, bo on może wyrwać płot i w ogóle.
Na końcu, bo on wyrwać. On się tak odsadza. Boże.
Tu w ogóle jakby to są kantary, ale są ogłowia. Jakby też mamy takie same, ale bo nam przysłali w tym samym zestawie.
No. Dobry koń. Trzeba ją teraz zapiąć. Tutaj. I już jest gotowa. Chodź.
Dobra, no to teraz będzie siodłanie szafirka.
No.
To teraz będziemy czyścić szafirka. Dobra, to jeszcze grzywę wyczeszemy. Jeszcze tą stroną. Ta strona jest też fajna.
No.
Jeszcze grzywę tak sobie wyczeszemy.
No ale mu na
Oj.
starczy.
Titi. Dobra. No i teraz właśnie będziemy siodłać. Teraz pójdę szybko po kantar. Teraz właśnie już będziemy sobie siodłać szafirka.
Ej, nie odsadza się dzisiaj.
Właśnie jakoś tak dziwnie. Jest jakiś dzisiaj w miarę grzeczny.
No.
Dobra, już jest osiodłany. Teraz tylko weźmiemy. No i teraz mamy wszystkie konie osiodłane, więc będziemy się zbierać na padok. No to widzimy się zaraz, będzie trzecia część na padoku, bo muszę jeszcze sobie doładować konto, bo mam już doładowanie kupione i zaraz się widzimy na padoku. Pa! Trzecia część zaraz.